Ale to nie jest jej były partner, ona sobie uroiła koszulkę na Teamu X.
No może i tak, ja nie znam
Ale wszystkim nam mówiła, że z nim nie jest.
No właśnie.
A teraz nagle, że z nim jest gala.
Że pan jej groził, tak? Że ją zabije.
Nie, on chciał po prostu z nią porozmawiać, a ona... Nie, chcieliśmy w ogóle z nią porozmawiać, bo ona...
Co?
Jesteśmy osobami publicznymi w internecie i ona w ogóle wstawiła nie dość, że jego twarz, gdzie on ogólnie chodzi...
Tak, on się ukrywa jakby bez twarzy jest w internecie, nie?
On się ukrywa pod maską. W internecie jest jako kamerzysta, czyli ma maskę na sobie. A ona przez to wszystko udostępniła jego twarz na relacji, gdzie mamy bardzo duże, wszyscy, ona ma bardzo duże zasięgi, tak? I to bardzo dużo osób zobaczyła. Ona nie ma prawa udostępniać jego twarzy w ogóle. I zaczęła porozmawiać.
Normalnie chciałem porozmawiać w cywilizowany sposób. Ja byłem tak samo spokojny, jak jestem teraz.
Nic nawet...
Dobrze, a jak on, że tak powiem, jak ona się w jaki sposób tutaj znalazła u państwa?
Tak samo było.
Ona z nami nagrywała filmy, po prostu.
Czy?
Ona jest po prostu z innego też domu, którego wcześniej nagrywała Teamu X i po prostu my ją wzięliśmy tak samo, żeby z nami nagrywała potem.
Po prostu do filmu ją wzięliśmy.
Czy po prostu wszyscy tutaj byliście i nagle, że tak powiem, jej tak?
Tak. Odwaliła.
Ale to pierwsza taka akcja?
Tak, pierwsze.
Na razie tak.